Uwaga. Próba mojej super scenerii. <laughs> Wydaje mi się, że jest git. Hej, witajcie wszyscy, z tej strony Nanaju, a w dzisiejszym odcinku będziemy czytać moją pierwszą historię na Wattpadzie. Wiedzą tylko moi znajomi to, że um, od napijesz mojego wysokoprocentowego napoju zwanego wodą. Tak, tu jest niestety woda. Myślę, że żeby to przez to przebrnąć, potrzebowała czegoś mocniejszego. Czytamy dzisiaj trzy cztery rozdziały. Hej, nazywam się Kate, mam szesnaście lat. Hobby to bawienie się z moim psem Milkiem. Nie rozumiem tego, czemu jest mam szesnaście lat, hobby od razu. Ale okej. Który ma pięć tygodni. Od urodzenia byłam rozpieszczonym dzieckiem, miałam wszystko, czego dusza zapragnie. A nawet własną służącą panią. Pany i on. Chyba nie pisze, panią pisze się przez on. <laughs> Która pomagała mamie i tacie w opiece nade mną. I to było aż, i tak było aż do moich szesnastych urodzin. Wtedy przeprowadziłam się z Ameryki do Polski. Wszystko zaczęło się od złodzieja, który ukradł wszystkie cenne rzeczy. Najgorsze jest to, że wszystko było... Ym, wszyscy mówią, że to moja wina. Przyszłam krytykę tak, tak, ja jestem taka... <laughs> Musiałam się przecież pochwalić na Insta tym, że wyjeżdżam na Hawaje. Ha, kur... Hawaje na miesiąc. Kiedy wróciliśmy, nie było już nic. Nasza cała kolekcja obrazów, drogocennych wazonów i cała biżuteria warta miliony zniknęła. Następnie bank zbankrutował i utraciliśmy wszystkie pieniądze. Na domiar złego firma, w której pracował mój, e, moi rodzice, zbankrutowa-, zbankrutował. Rodzice zbankrutował. Nie, nie rozumiem tego słowa. Pewnie się napisałam. A więc nie było przypływu pieniędzy. Kate, złaź na dół, bo się na samolot spóźnimy, krzyknęła mama. Dobra, teraz zrobiłam takiego gównianego przejścia. Dobra, już idę. Wzięłam psa na smycz. Ale stop. Oni idą na samolot i ona wzięła psa na smycz. Tak jakby trochę nie ma to sensu. Czy ona brała tego psa na smycz, ale okej. No właśnie, przejdźmy do sedna. Czekaj. Ale ja czegoś takiego nienawidzę. No właśnie, przejdźmy do sedna. No właśnie wyjeżdżam do dziadków. No właśnie, no właśnie, no kur... Więcej no właśnie, dziadków do Polski. Wcale nie jest mi z tym dobrze. Kto by chciał porzucić swoich przyjaciół i chłopaka? Kiedy wróciliśmy do samolotu, zobaczyliśmy kontrast biednego życia z bogatym. Kiedyś żyliśmy w... Pres- Kiedyś jeździ... jeździliśmy? Ja myślałam, że to się czytałam, naprawdę jeździliśmy. Samochodem się lata, idioto. Prestiżo-, prestiżowymi liniami lotniczymi. Teraz jedziemy najtańszą, jaką znaleźliśmy. Time skip. Dobra.
Teraz nie napisałabym time skip. <laughs> Tylko napisałabym od razu. Kiedy wylądowaliśmy, dziadek po nas przyjechał. Swoim ohydnym, starym i małym samochodem. Tata usiadł z przodu, a ja obok mamy z tyłu. Strasznie było ciasno. Ale to zdecydowanie gorsze niż nasze dawne Porsche. Dojechaliśmy, dziadek zaprowadził mnie do mojego pokoju. Był to stary pokój mamy, na dodatek z... cały różowy. Myślałam, że puszczę powie. Masz coś różowego? Żeby to ładny kolor. Za tydzień... Za... Kur... Za tydzień idę do nowej szkoły. Teraz jestem zmęczona, więc idę spać. Bye. Dobranoc to było, ale ja mówię bye, ponieważ bye to jest super słowo. Okej. Szczerze? Ja to pisałam z moją przyjaciółką. To poprawiła te błędy, a ja dalej tutaj widzę jakieś błędy. Ja w tamtych latach miałam bardzo gównianą ortografię i wszystko. Przysięgam. Hashtag dwa. Okej. Nie mam rąk. Chciałam pokazać hashtag. Hashtag dwa. Witajcie, to ja Kate. Piszę to tydzień po tamtym opowiadaniu. Tuż zacznijmy od dzisiejszego ranka. Dzień zaczęłam o godzinie piątej trzydzieści. Jezus Maria, kobieto. Współczuję. Na początku, po, na początku obudził mnie budzik, ale nie chciałam wstać. Yy, nadal, nadal poszłam spać. Potem mama krzyknęła: Kate, wstań, bo do szkoły się spóźnisz. Widzę, że spóźnisz jest napisane przez U otwarte. Pogłaskałam Mirka, wzięłam go na ręce i zaczęłam... I zeszłam... Kur... Czemu jest dół napisany przez U otwarte? Tam napiłam, napełniłam jego miskę jedzeniem i zjedliśmy coś na szybko. I zjedli coś na szybko? Trochę po rusku. Czyli kanapkę z dżemem. Nie wiem, czy to takie na szybko, trzeba kanapkę posmarować dżemem. Potem por, porem wyszłam na spacer z Mirkiem na dziesięć minut. Wracam do domu z spacerem, ubieram się. Wyszłam na podwórko w piżamie. I zwołała mnie mama na... Znowu jest dół przez U otwarte. Kiedy weszłam do szkoły, każdy się dziwnie na mnie patrzył. Podejrzenie, podejrzenie, podejrzanie. Niekiedy nauczyciel zobaczył moją bluzkę z otwartym brzuchem, zwrócił mi uwagę i powiedział tak. Hmm. Rozumiem, że poszła do szkoły, ma szesnaście lat, idzie do liceum.
I każdy kurna na nią dziwnie patrzył, ma bluzkę z odkrytym brzuchem? Nie chcę tego wiedzieć. Matko, nie, to pamiętam. Nie, ja tylko... Nie wiem jak w twojej starej szkole, ale tu jest zakaz noszenia bluzek z odkrytym brzuchem. Nie wiem jak w twojej starej szkole, ale tutaj jest zakaz noszenia bluzek z odkrytym brzuchem. No niestety, yy, niestety dlatego, że ja nie wiedziałam, co powiedzieć, to musiałam się postawić, powiedziałam, że tak, o ja pier... Mam pana gdzieś, ty mnie tylko uczysz, nie będziesz mówić, jak mam się ubierać. Uciekłam jak najszybciej. Ja pierdzielę. A kiedy myślałam, że już nic się nie stanie, bo mijała już, bo mijała już piąta godzina lekcyjna, to niestety na piątej godzinie lekcyjnej miałam lekcję z nim. Okrzanił mnie zamówienie nauczyciela na ty oraz zapysk... Powiedziałam, mam pana gdzieś. Pyskuje nauczyciel. Czekajcie. I wtedy nie wiedziałam, co jest, oznacza mówienie do kogoś na ty, czy... Bo ona powiedziała, mam pana gdzieś. Okej. I na dodatek dostałam uwagę. Świetnie, nie? Po szkole przyszedł do mnie dziadek. Oczywiście tym starym, brudnym samochodem, usiadłem z przodu obok dziadka. Jak tam w szkole? Spytał się dziadek. Okropnie, odpowiedziałam. Czemu, wnusiu? Znowu spytał. Tak po prostu. <laughs> To ja. Po prostu powiedziałam wściekłym głosem i przez dalszą drogę milczałam. Kiedy jechaliśmy, prosiłam dziadka i powiedziałam o uwadze. Za co, za, za co ją dostałam. Dziadek uśmiechnął się i mnie przytulił. Or... O żal? Czekajcie. O żal? Nic nie szkodzi, zrozumiem cię. Też byłem kiedyś taki jak ty. Powiedział, powiedziałam dziadkowi, poczekaj dziadek. Idę po Milka na spacer, musi iść i poszłam na spacer razem z dziadkiem, Milkiem i Milkiem Mił. Mam imię Milek czy Miłek? Bo czasem jest Milek, czasem jest Miłek. Oczywiście po spacerze dziadek pokół mi w lekcjach. Poczuliśmy się razem, kiedy mama przyszła do domu, zobaczyła, jak się uczyłam z dziadkiem, uśmiechnęła się i zaczęła robić obiad. Kiedy dziadek mnie odpytał, poszłam do Milka nakarmić go, po czym bawiłam się z psem, poszłam znowu z dziadkiem, tym razem na godzinę spa- na godzinny spacer, kiedy wróciliśmy. Kolejny wątek choreograficzny. W domu wyniosłam Milka na posłanko, od razu zasnął, a ja poszłam się myć, a następnie spać. Okej. Ona ma pewnie francuski w szkole. I ja się muszę uczyć sam. Znaczy uczyć, żebym ja jeszcze miała siłę się uczyć. Niestety jej nie mam.